Witajcie uczniowie na pierwszej, a zarazem ostatniej lekcji języka polskiego prowadzonej przeze mnie w tym roku. A tematem dzisiejszych zajęć będzie fakt, a opinia. Dzisiejsza lekcja jest skierowana do tłumoków, którzy często nie odróżniają swojej opinii od faktów. To zacznijmy od tego, czym jest właśnie owy fakt, a czym jest opinia. Fakt jest czymś odnoszącym się do prawdziwego, bądź też czegoś rzeczywistego, popartego właśnie jakimikolwiek dowodami, dokumentacją lub innymi różnymi wykresami. A opinia jest czymś, co dana osoba wierzy, co dana osoba myśli, co dana osoba czuje. Czyli w skrócie czysto subiektywna. Skoro wiemy już mniej więcej, czym jest właśnie fakt oraz opinia, to proszę, byście wyjęli teraz zeszyty i coś zanotowali. Punkt pierwszy. Porównanie. Podpunkt pierwszy. Znaczenie. Fakt dotyczy czegoś, co można zweryfikować w jakikolwiek sposób, bądź też właśnie udowodnić, że jest prawdziwe. Opinia odnosi się do czegoś czysto subiektywnego, oceny bądź też przekonania o kimś, o czymś. Kolejny podpunkt opiera się na fakty, obserwacjach czy też badaniach, opinia, założeniach lub osobistych poglądach. Czyli w skrócie fakt musi mieć jakiekolwiek potwierdzenie, dokumentację, że fakt jest faktem, a opinia wystarczy, załóżmy, że powiesz, że moim zdaniem trawa jest niebieska, to jest twoja opinia. Jednakże twoja opinia wtedy jest niezgodna z faktem, to ta opinia jest gówno warta. Kolejny punkt, czyli opinia oraz wolność słowa. Pamiętaj, że kiedy wyrażasz swoją opinię w jakimkolwiek środowisku, czy to właśnie publicznym, czy to właśnie między swoimi znajomymi, każdy, kto usłyszał tą opinię i jest jakoś z nią styczny, ma prawo ją skomentować, po prostu wyrazić swoją opinię na ten temat. Dodatkowo, czyjaś opinia nie powinna mieć wpływu na inne osoby. To jest tylko opinia, która wpływa na twój światopogląd, na twoje odczucia, twoje subiektywne odczucia. Dlatego kiedy jakoś cię uraża czyjaś opinia i ogólnie odczuwasz to strasznie, przeżywasz to, ma to na ciebie wpływ, znaczy, że zbyt bierzesz to strasznie do siebie, miej to w dupie. Polecam. Jak dobrze widzicie, ten film jest shitpostem, jest to kierowany do pewnej grupy osób. Mam nadzieję, że do tych osób też ten film trafi. Nie będę tutaj też wymieniać, dlaczego te osoby oraz kto, ale mam nadzieję, że się domyślą. Również tam nie wiem, czy ktoś z was widział, pewnie kilka osób nie widziało. Niedawno właśnie były posty na karcie społeczności, że miałem tam lekkie problemy z komputerem. Dodatkowo jeszcze w tej chwili mam, jak to oglądacie, jeszcze mam nadal remont łazienki oraz toalety, przez co też mam czasami mniej czasu na to jednak nagrywanie, bądź właśnie montowanie, albo właśnie coś tam robię w tej łazience, albo coś muszę przenosić, coś muszę wynosić, tego typu rzeczy. Ale już komputer tak samo też naprawiłem, jest wszystko fajnie, więc też filmy już będą się powoli tam co jakiś czas pojawiały. Więc też niedługo widzimy się w troszeczkę ważniejszych, poważniejszych materiałach, ponieważ jak to mówię, to był teraz w tym momencie shitpost, ponieważ trzeba było coś po prostu na kanał wrzucić, abyście coś mieli, jakiś tam filmik do obejrzenia. No więc do zobaczenia, widzimy się niedługo w przyszłych materiałach. Cześć!